Oprzyj się teraz ładnie.
Nie opieraj się.
Wprawne oko naszych YouTube słuchaczy
YouTube słuchaczy, tak.
zauważy zmianę scenerii.
Maleni. Dobrze, chciałem przebierać.
E, dobra, to uwaga. Wyobraźmy sobie, że mamy sytuację, w której żyjemy już w takiej dojrzałej organizacji, że management podjął decyzję, a może same zespoły podjęły decyzję, że chcą przejść na kolejny krok samozarządzania. Bo ja czytałem o samozarządzaniu kiedyś bardzo dużo. Samoorganizacja to jest ten docelowy byt, do którego chcemy dojść poprzez jakby stopniowe zmiany organizacyjne i kulturowe w naszej mhm. organizacji. To jest jakiś taki niedościgniony wzór, tak, gdzieś tam daleko. Więc samozarządzanie jest jakby elementem dojścia do samoorganizacji. I teraz ten przydługi wstęp służył mi po to, bo mm, organizacje co do zasady powinny chcieć być coraz bardziej samodzielne, bo to ma bardzo duży, bardzo dużo takich zalet, jeżeli chodzi i o samoorganizację, i o zespoły. O tym nie będziemy mówić, o tym już mówiliśmy pewnie kilka razy, więc to nie tytuł tego filmu, ale dobrym tematem na ten film to jest temat, w którym zastanowimy się, co zrobić w sytuacji, kiedy zespół nie czuje konieczności wykonania tego kolejnego kroku.
Po co? Czyli samoorganizacji, samozarządzania, przejścia dalej w, w samozarządzanie.
Tak, w tym samozarządzaniu. Tak zwane samozarządzanie next level.
Next level. Okej. Okay. Ja od razu zawsze mówię, zawsze mówię, w ogóle to jest jakby by default, e, czyli domyślne, domyślne pytanie, no a co oni mają z tego mieć? Nie? I to jest, to jest pierwsze. I bardzo często jest tak, no my, myślimy, my chcielibyśmy, żeby zespoły były samoorganizujące się, żeby brały odpowiedzialność za to, co, e, co będą realizowały i żeby były potem jakby czuły się bardziej e, z tym, z tym związane i zresztą, no, skoro biorą odpowiedzialność, to się czują odpowiedzialne, czują, że to jest ich. No i zespoły tak, niektóre osoby w zespołach tak myślą, no ale po co nam to, nie? Bo jeżeli ktoś nam zleca pracę, to oni nam zlecają.
Tak.
Jeżeli zlecą nam za dużo, to jest ich problem, nie nasz, nie? A jeżeli my sami sobie organizujemy pracę i się okaże, że ona jest źle zorganizowana, to to jest nasz problem, nie?
Tak. Tutaj myślę, że bardzo ważnym właśnie czynnikiem jest trochę ten czynnik, który poruszyłeś, ale myślę, że trzeba go dobrze nazwać. Bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo.
Tak. Albo to się nazywa też czasami dupokrytką, a można też czasami nazwać wentylem bezpieczeństwa, który powoduje, że my jesteśmy odpowiedzialni za ten zakres, do którego się przyzwyczailiśmy.
Tak.
Nie? I teraz powinniśmy się zastanowić, powinniśmy się zastanowić nad trzema rzeczami aż, które musimy wziąć pod uwagę.
Jesteśmy, tam jesteśmy kryci, niebezpieczni.
Skąd zmiana? Z czego wynika? Skąd i z czego wynika zmiana? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jaki ta zmiana będzie miała wpływ na mnie, na nas jako zespół. I trzecia zmiana, dlaczego ją chcemy albo nie chcemy? Jakie szanse daje nam ta zmiana?
To zacznijmy od początku. Skąd wypływa? Jeżeli wypływa od nas, to pewnie chcemy być samo, organizujący.
Tak. Chcemy, chcemy więcej.
Chcemy więcej, bo chcemy, uważamy na przykład, że zrobimy to lepiej, że lepiej się znamy na tym, na organizacji naszej pracy niż na przykład ktoś, kto siedzi trzy piętra wyżej i nas nigdy nie ogląda. I to jest wtedy, zwykle nie ma tego problemu. Natomiast jeżeli, co, w sensie zwykle nie, no jeżeli chcemy, to zwykle to jest okej.
Bo faktycznie nie ma zwykle. To jest okej.
Natomiast zwykle ten problem się
Tam może być inny problem, że my chcemy, ale ktoś nam nie pozwoli.
organizacja nie pozwoli, tak, ale, ale nie w temacie filmu.
Okej. Tak, filmu.
Natomiast jeżeli organizacja chce, żebyśmy my się bardziej byli samoorganizujący się, samozarządzający, odpowiedzialni za swoją pracę, a to my możemy tego nie chcieć, bo, no bo to jest dodatkowe obowiązki, nie? To jakby to jest zagrożenie.
To jest, to się pięknie z tym punktem drugim łączy, czyli jaki ma wpływ na nas, nie?
Tak.
Czyli dodatkowo, dodatkowe obowiązki, zagrożenie, więcej pracy, yy, zmiana naszych przyzwyczajeń, nie mamy tego modelu, w którym pracowaliśmy przez jakiś czas, tylko nagle się coś zmienia, pojawiają się pewnego rodzaju dyskomfort albo zagrożenie.
Więcej pracy, więcej stresu. Tak.
Z drugiej strony, w tym pięknym przykładzie, który powiedziałeś na samym początku, to pojawiają się szanse.
Że zespół chce, szanse. Tak.
I te szanse faktycznie są do wykorzystania. Te szanse zresztą są też bardziej chyba zgodne z tym empirycznym podejściem, nie? Bo szansa, czy się uda, czy się nie uda, zobaczymy, nie? Jeżeli się nie uda, to zawsze jesteśmy w stanie wdrożyć jakiś ten, żeby się udało. I to był drugi punkt. A jeżeli mamy drugi punkt, to trzecim punktem było, czego się boję. Albo jakie, właśnie czego się boję, albo jakie szanse będziemy mieli w wyniku tego. I to jest punkt, który jest bardzo często pomijany. Ja tutaj muszę to powiedzieć, ponieważ e, bardzo często, czy to przez brak transparentności, czy to przez dba, brak dbałości o wyniki, czy to w jakimkolwiek innym, o na przykład otwartość, szczerość, jeszcze to jest takie wartości scrumowe, które możemy tutaj wrzucić też, żeby nie było, że zawsze te wartości pomijamy. Wydaje mi się, że to jest taki bardzo ważny punkt, który jest często pomijany, a który bardzo pomógłby nam rozwiązać ten problem, z którym się mierzymy, z problemem zmian.
Bardzo mi się podobała ta otwartość, szczerość, którą powiedziałeś, bo jest, jestem w stanie sobie wyobrazić taką sytuację, w której właśnie mówimy, że chcielibyśmy, żeby zespoły były scrumowe, samoorganizujące się, samozarządzające, przy, o, odpowiedzialne za swoją pracę. I jeżeli byśmy mieli otwartość, szczerość, to osoby z zespołu mogłyby powiedzieć, no ale to znaczy, że będziemy mieli więcej obowiązków, będziemy mieli jakby większe, większy zakres odpowiedzialności, więcej na głowie, więcej stresu, a ja chciałbym na przykład tylko klepać kod, nie? Ktoś tak może powiedzieć. Tylko to się tak rzadko dzieje, bardzo rzadko ktoś to powie, nie?
Właśnie o to chodzi. Dlatego chciałem na to zwrócić uwagę, że nie słuchamy się, ale z drugiej strony nie chcemy o tym mówić. Nie? Jakby nie... Często jest tak, że nie widzimy nawet potrzeby, żeby o tym mówić, bo styl zarządzania albo styl e...
Ma być tak i tyle.
i koniec.
Nie? I dlaczego? I wtedy nikt nie powie, że no, to jest bez sensu, albo to mi nie odpowiada, bo to, to, jest, to, że to jest bez sensu, to jest rzadko, nie? Bo to może być tak, że to jest bez sensu przy obecnym stanie na przykład naszego e, organizacji, zespołu, czegokolwiek.
Mm. Albo niezrozumienia tematu, bo nie rozmawiamy.
Tak, ale, ale bo nie rozmawiamy, ale to, że mi to nie odpowiada, zawsze można powiedzieć, nie? To znaczy, można by, tylko z jakiegoś powodu to się nie dzieje. Wyszedł tam filmik troszeczkę o otwartości bardziej, nie?
Czy o otwartości, czy o... No, możemy go nazwać jakkolwiek inaczej. Ale spuentujmy. Spuentujmy, Tomku.
Spuentujmy.
Tak, bo ten film trwa już za długo.
Dlaczego zespoły boją się? Bo jak boją się, to znaczy, że albo to nie wyszło od nich,
Czyli narzucone.
czyli narzucone z góry i nikt nie wie po co i jakby tak.
Tak. To jest druga rzecz. Po co?
Albo jeżeli na przykład chcą same, ale też się boją, no to jest taki trochę stymulujący stres, nie? Taki, który nas trochę nas zachęca do działania, ale mogą się bać, bo nie wiedzą, czy sobie poradzą.
Czyli nieznajomość konsekwencji?
Nieznajomość konsekwencji, strach przed nieznanym troszeczkę, bo nagle będziemy mieli więcej obowiązków. Chcielibyśmy je robić, ale co jeżeli się nie uda, potrzebujemy mieć jakiś materac, poduszkę bezpieczeństwa, coś w tego stylu. I to tak naprawdę są dwie główne kategorie. I wydaje mi się, że najlepszą odpowiedzią, jaką możemy udzielić, to sprawdźcie, dlaczego zespoły się boją. Bo to nie jest tak, że my znamy te zespoły. Jeżeli zespół się boi, to zapytajmy jego, bo oni najlepiej wiedzą i porozmawiajmy sobie, tak jak powiedzieliśmy, otwarcie i szczerze, jakie są konsekwencje, po co to robimy, jak się każdy z tym czuje, bo możemy się czuć, to, to jak się czujemy jakby nie wynika z logicznych rzeczy często, nie? No czujemy się i tyle. I na przykład ktoś nam opowiedział, że to będzie wyglądało tak i tak, a my na przykład, no nie wiem, no nie odpowiada nam to, boimy się, mamy złe doświadczenia z przeszłości, ale warto wydobyć od zespołów, od osób w zespole tak naprawdę, jakie mają odczucia względem tej propozycji.
I to jest moim zdaniem kolejny temat na temat rzek, na film Rzeka, przepraszam, kolejny temat na film Rzeka, a mianowicie w jaki sposób rozmawiać z zespołami, które nie chcą rozmawiać.
Rok dwa tysiące dwudziesty był dla wielu rokiem przełomowym, dla nas również. Nie tylko z tego powodu, o którym wszyscy pomyśleli, ale między innymi stuknęło nam tysiąc subskrybentów na naszym kanale na YouTube. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym chcielibyśmy dobić do liczby dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jeżeli interesuje Cię to, co publikujemy na tym kanale, zapraszam do subskrypcji.